W tym odcinku pokażemy, jak boksować lewą ręką na gruszce. Jest to bardzo ciężkie ćwiczenie na barki. Oraz pokażę, jak boksować do tyłu. Jest to bardzo ważne w boksie. To ćwiczenie jest bardzo ciężkie na bark. Ja jestem pięściarzem leworęcznym, więc pokażę teraz to prawą ręką, ale normalnie boksujemy lewą ręką. Bijemy podwójny albo pojedynczy lewy. Ćwiczenie polega na tym, żeby nie dopuścić gruszkę do tego momentu. Cały czas poza obrębem. Nie wiem, w jakim jesteście etapie treningu, więc proponuję dla początkujących po pół minuty z minutową przerwą, dla bardziej zaawansowanych po minucie, dwie, w zależności jaki macie wytrzymały bark. Trzy rundy, tak? Pamiętajcie o tym, że to bardzo ważne ćwiczenie jest. Później przyda nam się w walce, zobaczycie, jaki efekt, jeżeli cały czas ta lewa ręka ustawia walkę, nie spada nam i możemy wychodzić bezpośrednio prawym prostym. Jaki błąd popełniamy podczas boksowania do tyłu? Wchodzimy, idziemy cały czas w linii prostej. Jest to największy błąd, jaki możemy popełniać. Cały czas przeciwnik idzie w naszą stronę i okłada nas pięściami. Tutaj jest rękawica. Jest punktem odniesienia tego, co teraz będę robił. Do tyłu boksujemy delikatnie po skosie. Idziemy po skosie. Wtedy przeciwnik, przeciwnika ciosy trafiają nas właśnie w tym punkcie. Mamy, mamy do tego kolejną korzyść. Jeżeli boksujemy do tyłu, a wpada przeciwnik nas podwójnym lewym, możemy go idealnie skontrować, tak? Tu wchodzimy, możemy go skontrować idealnie prawą prostym. Dlatego to jest bardzo ważna uwaga, nie cofać się w linii prostej, tylko zawsze po skosie. Teraz pokażę, jak się boksuje do tyłu z ciosami prostymi. W tym przypadku będzie podwójny lewy prawy. Stoimy do przeciwnika frontalnie i przeciwnik nas atakuje podwójnym lewym. Chodzimy raz, dwa i kontrujemy go prawym prostym. Jego lewa ręka cały czas jest tutaj, jesteśmy zabezpieczeni, a nasza ręka dochodzi celu. Więc to jest bardzo korzystna sytuacja dla nas. Druga technika to jest lewy, prawy, lewy. Stajemy w pozycji bokserskiej. Pamiętamy, że boksujemy do tyłu po skosie. Lewy, prawy, lewy. Zobaczcie teraz, gdzie ta rękawica jest, że przeciwnik i tak będzie chciał po skosie, nie dojdzie do nas, a my cały czas będziemy bezpieczni i tutaj będzie narażony na silny cios kontrujący. W tym ćwiczeniu moim celem było pokazanie, jak się boksuje do tyłu, a nie technika. Właśnie chciałem tylko zaznaczyć to, żeby mocno nacisk na do tyłu, do, po skosie, nie do tyłu, tak? Będziemy wtedy mniej narażeni na ciosy przeciwnika. Dziękuję, to wszystko w tym programie. Zapraszam na kolejne odcinki. Odwiedzajcie nas na stronie Facebooka Zapytaj Trenera. Tam zadawajcie nam pytania, my na pewno na nie odpowiemy. I pamiętajcie, boksujcie zawsze do tyłu pod skosem i trenujcie lewy bark, żeby starać się być jeszcze coraz lepszym.